Cześć, tu I C K S Sojuszu Legendarni. E, więc dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wygląda losowanie e, z obozu treningowego poziomu dwudziestego, z legendarnego. E, ostatnio e, miałem, kiedyś jechałem na dwa obozy ze szkoleniem, ale e, mi nic nie wychodziło. Po prostu miałem na sto czterdzieści pociągnięć, dostałem tylko trzy piątki, więc tym razem postanowiłem podejść do tego trochę inaczej i nie odbierać za każdym razem, tylko odebrać po dziesięciu. Więc jak widzicie, mam już dziesięć do odebrania. Jestem ciekaw, czy uda się w ogóle trafić jakąkolwiek piątkę. No zobaczymy, jak to pójdzie. Więc zobaczmy, co daje obóz. Berden, Ghanju, Nashgar, Wukong, Gunnar, Belif, Cyprian, Hawkmoon i to wszystko. Czyli dziesięć pociągnięć i znowu żadnej piątki. Czyli już mam sto pięćdziesiąt pociągnięć bez żadnej piątki. Dobra, wypadły dwie czwórki, ale mam je wszystkie. Więc prawdopodobnie z tego nic nie zostawię. Może Gunnara? Nie, też nie jest wolny. E, e, więc niestety to tyle. E, dzięki i pewnie niedługo wrzucę filmik z losowania z, z najbliższego wydarzenia z Alicji w Krainie Czarów. Na razie.